Dzisiaj rzucamy okiem na prawdopodobnie najgorszy trend na TikToku od naprawdę bardzo długiego czasu. Mówię tutaj o tych okropnych, generowanych przez A I filmikach z minionkami, które są tak naprawdę filmikami z gore, ze strzelaninami, z samobójstwami i całą resztą innych obrzydliwych rzeczy, które są po prostu przerobione na filmiki z minionkami i latają one viralowo po TikToku. Naprawdę jest coś takiego i ten proceder omówimy w dzisiejszym materiale. Poza tym pogadamy sobie o nadchodzącym banie TikToka w Stanach Zjednoczonych oraz rzucimy sobie okiem na drugi sezon Squid Game, który kilka dni temu pojawił się na Netflixie. Siema wszystkim, Mondar z tej strony, witam was serdecznie w kolejnym materiale po krótkiej, eh, świątecznej przerwie. W dzisiejszym materiale zajmujemy się rzeczami, o których powiedziałem wam już chwilę temu, zatem jeszcze nim zaczniemy, stawcie suba na kanale, oczywiście jeżeli jesteście tutaj nowi, oraz wpadnijcie na mojego Instagrama, linka macie w opisie tego filmu. Już dzisiaj pojawi się tam post z podsumowaniem dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, więc możecie rzucić okiem, co tam się u mnie działo. E, będzie mi naprawdę mega miło. Tymczasem, moi drodzy, może lepiej nie przedłużajmy, tylko zaczynajmy od pierwszego tematu w dzisiejszym materiale, czyli tego okropnego trendu z minionkami na TikToku, który jest naprawdę obrzydliwy pod absolutnie każdym względem. Oficjalnie dotarliśmy na koniec internetu, ponieważ to, co miejsce miało na TikToku przez ostatnie dni, to jest gruba przesada. Aczkolwiek zacznijmy może od samego początku. Jak wiecie, od dłuższego czasu mamy otwarty dostęp do A I i wszelkich zasobów dawanych nam przez sztuczną inteligencję. I faktycznie pomoc sztucznej inteligencji naprawdę mega mocno może nam się przydać, przykładowo przez ChatGPT, wiadomo w jakich celach wy z niego korzystacie, ja też. Generowanie obrazków, głosów, grafiki i tak dalej, no A I jest potężne, tak? Tylko wszystko brzmi naprawdę bardzo w porządku do momentu, kiedy ktoś nie zacznie tego nadużywać. I to właśnie z taką sytuacją do czynienia mieliśmy ostatnio na TikToku, bo w jakim innym miejscu. Ponieważ od pewnego czasu naprawdę bardzo głośno jest, w szczególności w zagranicznym internecie, o generowanych przez A I filmikach z minionkami z TikToka. Generalnie cały ten trend w internecie pojawił się już dobry czas temu, kiedy wychodziła ostatnia część minionków, wtedy był ten cały Nevergoon i to było w sumie jeszcze całkiem normalne i zabawne na zasadzie generowane przez A I filmiki z takimi mega dosranymi minionkami, robiącymi jakieś śmieszne akcje. W sensie to naprawdę było jeszcze wtedy w granicy smaku i było naprawdę okej, aczkolwiek granice dobrego smaku całkiem niedawno przesunięto w kontekście tych treści. W momencie, kiedy na TikToka napływać zaczęły kolejne filmy generowane przez A I właśnie z wykorzystaniem minionków, aczkolwiek również prawdziwych nagrań z prawdziwego życia, przedstawiających na przykład strzelaninę, samobójstwa, C P, dziecięcą pornografię, czy jakiekolwiek inne materiały, w których znajduje się gore, czy cokolwiek, co nie jest odpowiednie na przykład dla dzieci, czy ogólnie dla typowego użytkownika internetu. Sprawa wygląda tak, że jakieś łebki zaczęły wykorzystywać te nagrania, następnie nakładać na nie filtr z minionków, który funkcjonuje dzięki A I, który zamienia postacie na tych filmach na minionki, które następnie albo zabijają siebie nawzajem, albo zabijają siebie, albo robią masę innych nieodpowiednich, przerażających rzeczy. Generalnie podobno to wszystko ma powstawać poprzez jakąś konkretną aplikację, gdzie macie jeszcze więcej podobnych filtrów z innymi popularnymi postaciami z bajek, aczkolwiek minionki są tutaj zdecydowanie najczęściej używane. Tak prościej mówiąc, jeżeli jeszcze nie wiecie, o co chodzi, to jest trochę tak, jakby ktoś wrzucił ci na TikToka na przykład One Man One Jar, ale ziomkiem siadającym na słoik jest minionek, a później dzieje się z nim dokładnie to samo, co z ziomkiem na wymienionym wcześniej filmie. I coś takiego w sumie nawet się wydarzyło, ponieważ pośród tych wszystkich filmów był na przykład Ronnie McNutt. Jeżeli nie wiecie, o co chodzi, to jest najsłynniejszy samobójca w sieci, jak to niektórzy go nazywają. Co uważam za w sumie dość niszczący przydomek, ale dobra. W każdym razie wstawienie tego na TikToka w takiej formie jest co najmniej niesmaczne i nie na miejscu. Tym bardziej znając historię, która kryje się za co niektórymi tymi nagraniami, która jest naprawdę bardzo tragiczna i taką właśnie osobistą tragedię kogoś wykorzystuje się teraz jako po prostu szok video w internecie z minionkami. <laughs> Chyba rozumiecie, jak okropnie to brzmi. I naprawdę to jest już ten moment, kiedy to wszystko totalnie wymknęło się spod kontroli. Bo jeżeli to dalej pójdzie w tym samym kierunku, to za niedługo w internecie widzieć będziemy filmiki z postaciami z Robloxa, postaciami z Minecrafta, jakimikolwiek tego typu osobnikami, które robią po prostu masę złych rzeczy. A tym bardziej, że co niektóre przykłady tych filmików to na przykład tak zwane C P, dziecięca pornografia z minionkami. To jest dramat. Słuchajcie, nie oglądajcie tych okropnych filmów z minionkami, dajmy umrzeć temu trendowi. Napiszcie w komentarzach na dole, czy w ogóle spotkaliście się z nim na przestrzeni ostatnich kilku dni. Jestem naprawdę mega ciekaw tego, co macie mi do powiedzenia. Teraz przejdźmy do następnego tematu w tym materiale, czyli do bana TikToka, ponieważ mam wrażenie, że w żadnym innym filmie nie byłoby tak dokładnej okazji do omówienia tego tematu, jak w tym dzisiejszym. A skoro mówimy już o TikToku, przejdźmy do drugiego tematu, czytaj do bana TikToka, bo w sumie za bardzo chyba nie ma innego miejsca, gdzie mógłbym jakkolwiek poruszyć ten temat. I nie, nie mowa tutaj o banie TikToka u nas, ani w Europie, ani gdziekolwiek poza Stanami Zjednoczonymi, bo cały czas mówimy tylko i wyłącznie o Stanach. To tam ma dojść do bana TikToka, który był już zakładany parę lat temu co najmniej, bodajże od dwa tysiące dwudziestego roku. Mówiło się o tym tu i tam, jednakże za bardzo nikt nie brał tego na poważnie, aż do tego momentu, kiedy mamy nawet dokładną datę. dziewiętnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Sprawa generalnie wygląda tak, że TikTok jest chiński. Amerykanom naprawdę nie podoba się, żeby chińska aplikacja zbierała informacje na temat ich obywateli, informacje o tym, co przeglądają, ile tego przeglądają, z jakiego urządzenia korzystają. Za bardzo nie odstaje względem tego, co na przykład zbiera YouTube czy Facebook, jednakże różnica polega na tym, że one są amerykańskie. TikTok nie jest. Tutaj pojawia się źródło problemu. I obecnie sytuacja wygląda tak, że właśnie do dziewiętnastego stycznia TikTok ma czas na znalezienie sobie jakiegoś nabywcy, który jest respektowany jako legalny w Stanach. Tutaj TikTok musi przestać być chiński, żeby być legalny w Stanach ponownie. Już wcześniej pojawiło się kilka takowych propozycji, które TikTok odrzucał, więc mam wrażenie, że teraz nie będzie inaczej. Zobaczymy, może się dogadają, może nie. Mam wrażenie, że może być z tym dosyć ciężko, patrząc na to, że już jest dokładna data bana TikToka. I to może później potoczyć się w całkiem ciekawym kierunku, ponieważ następnie dwudziestego stycznia Donald Trump ponownie zostaje prezydentem Stanów, a sam wcześniej mówił, że nie dopuści do wprowadzenia bana TikToka. I szczerze, nie wiem, w jakim kierunku to pójdzie, na zasadzie, czy on przywróci TikToka w Stanach po tym, jak go zdejmą dziewiętnastego stycznia i nagle stwierdzi, że TikTok jest bezpieczny, wiedząc, że nie jest do końca bezpieczny.
Oczywiście jeżeli chodzi o to zbieranie danych o obywatelach, bo tak to w miarę jest, chyba że ktoś puszcza tam chore gówno pokroju tego, co mówiliśmy w tym filmie. Co ciekawe, TikTok jest również zbanowany w kilku innych krajach na całym świecie, czego wcześniej nie wiedziałem, między innymi w Indiach. Zakaz został nałożony w czerwcu dwa tysiące dwudziestego roku, czyli prawie pięć lat temu. Na początku dwa tysiące dwudziestego piątego roku w Albanii TikTok ma dostać rocznego bana, jednakże tutaj decyzja jest pokierowana reakcją na obawy dotyczące wpływu platformy na przemoc wśród młodzieży. W Australii TikTok oraz inne media społecznościowe są zakazane przed szesnastym rokiem życia. Pojawi się również Kirgistan, Kanada, Tajwan i tak dalej. Dajcie znać w komentarzach na dole, co o tym wszystkim sądzicie i nie oglądajcie tych naprawdę popapranych filmów z minionkami, jakby proszę was. No i moi drodzy, skoro temat bana TikToka mamy za sobą, przejdźmy teraz do Squid Game dwa, które kilka dni temu pojawiło się w końcu na Netflixie i naprawdę musimy sobie obgadać kwestię tego drugiego sezonu. Przedwczoraj, bo dwudziestego szóstego grudnia na Netflixie pojawił się drugi sezon Squid Game. Mam nadzieję, że jeszcze to pamiętacie, to było trzy lata temu w internecie, co jest w sumie kawałem czasu, jak chodzi o internet, ale mam nadzieję, że ludzie jeszcze nie zapomnieli. Pierwszy sezon był masakrycznym viralem na cały internet. Jakby dosłownie każdy o tym nagrywał, niezależnie od tego, czy widział serial, czy go nie widział, to musiał robić Squid Game, nawet na balkonie. Jestem naprawdę mega ciekaw, czy względem drugiego sezonu również poleci tak olbrzymi viral w internecie. Sam dość mocno się zdziwiłem, że Netflix od razu wypuścił cały sezon na swoją platformę, w sensie tak samo było przy okazji pierwszego sezonu, czego nie pamiętałem, więc już całkiem to ciekawe. Mam nadzieję, że drugi również poleci takim viralem. Ja póki co mam kilka odcinków za sobą. Mi się podoba, lecę z tym do końca. Napiszcie mi w komentarzach na dole, czy wy też oglądacie, albo czy już obejrzeliście, czy wam siadło, czy wam nie siadło, czy wam się podoba, czy wam się nie podoba. Napiszcie również w komentarzach, czy mam omawiać Squid Game w jakichś kolejnych odcinkach na tym kanale. Pierwszy sezon w miarę coś tam omówiliśmy, w sensie pojawiły się chyba dwa odcinki z tego ode mnie. W związku z czym dajcie również znać, czy chcecie jakiś materiał o drugim sezonie. Ja bardzo chętnie o tym nagram, bo póki co mi się podoba i myślę, że ogólnie również będzie trzymać poziom e, cała reszta tego sezonu. Ja póki co sytuację drugiego sezonu Squid Game będę obserwował e, dalej w internecie, w sensie na zasadzie póki co jeszcze nie ma tak sporego virala, jak był te trzy lata temu, ale dajmy temu trochę czasu, myślę, że jeszcze wszyscy muszą to obejrzeć, przetrawić i dopiero później poleci to sporym viralem ponownie, bo tak coś czuję, że ponownie może być dość grubo. Ale nie wiem, napiszcie w komentarzach na dole, co wy o tym wszystkim sądzicie. Ja póki co mam ze sobą trzy odcinki tego serialu i powiem tak, dwa pierwsze mega mi się podobały, naprawdę były super. Trzeci trochę mniej. Poza tym naprawdę uważam, że jest topka, zobaczymy, w jakim kierunku pójdzie to dalej. Póki co jaram się, zobaczymy, jak to się zakończy. Tak jak mówiłem, napiszcie mi w komentarzach na dole, czy chcecie jakieś materiały ode mnie z analizowania Squid Game dwa. Naprawdę bardzo chętnie bym coś z tego nagrał i myślę, że nawet będzie trzeba, bo coś mi się wydaje, że będzie również całkiem niezły viral z tego drugiego sezonu. Tymczasem, moi drodzy, w dzisiejszym materiale to byłoby na tyle. Wielkie dzięki za oglądanie. Wpadnijcie na mojego Instagrama, linkę macie w opisie. A tak poza tym wpadnijcie na kanał w poniedziałek, ponieważ przygotowałem dla was coś wyjątkowego na zakończenie roku. E, tak, jakby zapowiadałem ten film chyba już w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku przy okazji tego Amazing Digital Circus i jakoś później zapomniałem w ogóle, że miałem go zrobić. Później wy mi przypomnieliście i teraz będzie w ten poniedziałek. Zatem wpadnijcie w poniedziałek na kanał, tymczasem trzymajcie się, siemano.